Halo, halo, jak mnie słychać? Witajcie, moi drodzy, z tej strony Vesper. Witam was w kolejnym odcinku z serii Star Wars Jedi
Nie wygrasz, obcy.
Fallen Order upadły zakon, dokładnie.
Nawet
Proszę mnie nie bić, halo,
Dopadnę cię!
ja tu staram się przejść do kolejnego bossa. Dobra, nie, wiecie co, nie, tak nie będzie. Nie.
Ej, mały! Dym! Mam cię!
Wiecie co? Raz, dwa, dziękuję panu.
Nie pokonasz.
Dziękuję panu. Tak jest lepiej. Dobra. Zrobiłem to i musimy iść tam. Moi drodzy, pamiętacie, kolejny odcinek, poprzedni odcinek, nie kolejny. Poprzedni odcinek zakończyliśmy spektakularną porażką, którą musimy odrobić. I tutaj ten pan w grobowcu będzie... Musimy sprawić, że... Wow, rozwiałem go w pył. I wszystkich mogę rozwiać w pył. Czyli nie ma. Przepraszam. Musimy sprawić, by ten grobowiec był jego grobowcem.
Walcz ze mną!
Dobra, czekaj. To nie jest do zablokowania.
Zupełnie bezużyteczny.
Już wiem, co chciałem zrobić.
Mały, pomóż!
Stój. Sprawdźmy. Sterowanie. I odwróć się. Edytuj sterowanie. Gdzie jest zablokowanie się? Namierzanie. Na Y. Dziękuję. Dokładnie. I teraz powinno być dobrze. Dokładnie. B, B.
Bywało gorzej.
Dobrze. Zapraszamy.
Tutaj!
Nie wiem, jak mocno jest.
A, szybki jesteś.
O, B. B, B, B. Oj.
Bezwartościowy Jedi.
No i co to?
Bi. Dobra, z tym, z tym.
Dalej! Zabij mnie, jeśli się ośmielisz! Widzisz, padawanie? Jestem skupiony.
Blok, blok. Dobra, nie, to trzeba było ominąć.
<laughs> No dalej!
Blokuj. Dobra, nie, leczenie, leczenie.
Tutaj!
Unik, halo, nie! Jak to się mogło stać? Tak dobrze nam szło, wziąłem leczenie, uniki nie weszły. Halo, moi drodzy, co tutaj się dzieje? Dobra, spróbujmy raz jeszcze, może tym razem się uda. Z tym jeden straciliśmy przez braci nocy, co nie było fajne. I ja po prostu wykorzystam starą, znaną technikę.
Kto tam jest?
Nazywa się
To ten obcy!
Get over here!
Myślisz, że mi dorównasz?
Dokładnie. Stara dobra technika. Get over here! Nigdy nie zawodzi. I spróbujemy jeszcze raz podejść. Nie udało mi się tym razem. To jest drugie podejście. Do 3 razy sztuka mówią. Jak widzicie, lokowanie produktów, a zwłaszcza przeciwników, opłacało się. Myślę, że damy radę nawet wejść tam do góry. Mam przejście dalej. Więc jest chociaż angiel drugi.
No dalej! Nie pozwolę ci się pokonać.
Y, Y.
Szczęśliwy traf! Uniki cię nie uratują.
Parowanie tak.
Pokonaj mnie! Jesteś zbyt wolny.
Był. Dobra. Słuchajcie, chyba to mamy. Ten podwójny atak z wyskoku robi robotę. Bardzo szybko możemy bić po raz kolejny. I nawet wywołać presję.
To nic takiego.
Pressing. Pressing, moi drodzy. Pressing. Oj. Blokuj. Jak może. Ucieczka, ucieczka, ucieczka.
Uniki cię nie uratują.
Pomocy, proszę!
Leczenie.
Tutaj, Bidi! Pomóż, Bidi!
Dobrze, bigo, bigo! Dajesz, Kyle.
Spróbuj jeszcze raz to zrobić.
Widziałeś to? Dobra, klika tutaj event? Nie wiadomo. Coś się dzieje. Dobrze, atak, cięcie. Unik. Oj, oj.
A ja myślałem, że do mnie dołączysz!
Ała. Ojej, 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 ojej. Coś trzeba będzie nacisnąć, coś będzie nacisnąć.
Giń, Jedi!
O, nie.
Nie masz praw do Dathomiry. Nie masz praw do naszej magii.
Oj.
Wstań, Kalukestisie! Jeszcze żyjesz.
No i już zniknęła. Dobra, dobra, jeszcze.
No dalej!
Kontrol, masz kontrol, masz kontrol. To jest nasza okazja. Dobrze. Teraz masz go, masz go.
Nie trafisz mnie!
Y. Blokuj przeciwnika.
Powstrzymaj go!
Dobrze, uwaga, przepraszam na moment. Momencik, moi drodzy, przepraszam was na krótką. I już przepraszam, jestem z powrotem. 8. minuta nagrania. Dajemy dalej. Jesteśmy za połową. Uwaga. Unik. Dobrze, i uderzenie.
Spróbuj jeszcze raz to zrobić.
Uderzenie.
BD, potrzebuję pomocy!
Teraz zginie!
Tu jestem, mały!
Jeszcze raz, jeszcze raz, kontrol. I następny.
Szczęśliwy traf! Jestem dla ciebie zbyt szybki.
Oj.
Mały, pomóż!
Uniki, uniki, Kyle. Oj.
Doskonale, Jedi!
Kontruj, Kyle, dlaczego mi to zrobiłeś? Naprawdę, 8. minuta. Kyle, nie można, nie można, Kyle, nie można. Dobrze, mniej więcej wiemy, ile mieliśmy życia. W tym momencie, moi drodzy, się spotkamy. Następuje tutaj właśnie teraz szybkie, krótkie, mocne, zdecydowane cięcie. I wracamy z nagraniem. Halo, halo, jak mnie słychać? Mam nadzieję, że dobrze. Moi drodzy, jesteśmy już za połową.
Ała, bolało.
Tylko tchórze uciekają.
Uniki.
Teraz zginiesz!
Nie pokonasz mnie!
I w tym.
Pomocy, proszę!
Tym. No, jest, udało się, złapaliśmy go. Kontroluj, kontroluj, lewym kontrolą.
Bywało gorzej.
Pomoc.
Trzymaj go!
Tutaj, Billy!
No, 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 no. Unik, unik, unik.
Pomóż, Billy!
Czas to skończyć!
To nic takiego.
Mamy to, mamy to. Jest. Co tu się teraz wydarzy? Co będzie się działo?
Tak jak mówiłeś, Malikosie. Dathomira będzie twym grobem!
Ła! Ła! To musiało boleć. Nie oszukujmy się, to musiało boleć.
Niech tkwi w mroku ze swą tajemnicą, aż zabierze go śmierć.
Pomogłaś mi.
Dathomirę toczył pasożyt.
I pokonaj byłego mistrza Jedi. Wiele wpisów, zbyt wiele wpisów. Porozmawiajmy.
Co tu tak naprawdę robisz, Kalu Kestisie?
Budowniczowie grobowca Zeffo stworzyli też obiekt zwany Astrium. Otwiera sanktuarium na innej planecie. W środku jest lista wrażliwych na moc dzieci z całej galaktyki. Ale Imperium też jej szuka.
Jakie imperium?
To Imperium. To, które chce zgładzić wszystkich wrażliwych na moc, by nikt nie mógł się mu przeciwstawić.
Więc niedługo zawita i na Dathomirę. Tak jak wojna. Pomogę ci znaleźć to Astrium.
Miło z twojej strony.
Dziękuję za pomoc w walce z Malikosem. Już myślałem, że po mnie.
Zgadza się, zginąłbyś.
Aha.
Cieszę się, że żyjesz. Dobrze mieć sprzymierzeńca.
Tak, to miła odmiana.
Nie ma za co, Kal.
Coś jeszcze możemy powiedzieć? Śmiało.
Weź to, po co tu przyszliśmy.
Ale to już jesteśmy my. Dobrze, zobaczmy w takim razie.
To miejsce jest.
Przerażające.
Na dół jest dość blisko. No uwaga, bo tutaj była pułapka. No jeszcze co jeszcze mamy? Powrót! Jeżeli tam jest punkt zapisu, tak zwane miejsce medytacji, to znaczy tylko należy to <laughs> wykorzystać, bo mamy za mało z tym. Zdecydowanie za mało z tym. Dziękuję. Prawdopodobnie mogę rozdać umiejętności, ale nie będziemy się tego słuchać. No, to było niebezpieczne. Dobrze, chodźmy. Zefo, Zefo, Zefo. No, skanujemy, skanujemy, co tu mamy? No. Czciciele. Rządy mędrca Kuteja. Płaskorzeźba przedstawiająca Kuteja strącającego swych wrogów otchłań. Tam jest więcej ludzi strącających otchłań. Tam, znaczy, to może być Kutej strącający otchłań. To jest Kutej władzy. To jest Kutej z pełnią władzy. I tu już jest chyba worksheet. Nie, no, tu też strąca w otchłań. To jest posąg? Mam nadzieję, że to jest posąg. Oby ten grobowiec był naszym grobowcem. Mam co do tego złego przeczucia. A, takie małe.
W końcu to mamy.
To istnieje.
Merrin, to może być klucz do następnego pokolenia Jedi.
Cieszę się z tobą. I twoimi Jedi. Ale nic nie przywróci mego ludu.
Tak.
Przykro mi. Smutna prawda.
Po czystce byłem sam przez bardzo długo. W ukryciu. Bałem się, że odkryją, kim jestem albo czym jestem.
Co się zmieniło?
Mój dobry przyjaciel kazał mi szukać własnego miejsca w galaktyce.
I posłuchałeś.
Cóż, nie, ale życie zmusza ludzi do działania, nawet wbrew ich woli. I oto jestem. W tym dziwnym miejscu.
Wbrew woli.
Dołączę do was.
Poważnie?
Spędziłam lata, czekając na szansę pomszczenia moich sióstr. Dość mam czekania. Chcę walczyć u twego boku. Siostry Nocy i Jedi nie podróżują razem, lecz ocalali. Zmieniamy się.
Tak.
Jakie ładne słowa.
Tak, to prawda. Co ty na to, BD? Zgadzam się. Tylko trzeba będzie przekonać moją załogę.
Więc ich przekonamy.
No pięknie. No i już im znika. Dobrze, nowy początek. Pełna chata. Wyrwij wszystkim rzeczom załogi. Siostra Nocy Merrin. A no informacja, że dołącza. Będzie szukać swojego miejsca w galaktyce. 0 punktów. Nie będziemy nic już odkrywać. Lecimy prosto do celu. Czy ty będziesz tak skakała i pokazywała? Dobra, to
Nie da się przejść.
drzewko umiejętności. Ja chciałem odblokować to i odblokuję. Ua. Ła! Ła, dobra. Tylko obawiam się, że tam są dwa duże, wredne gady, płazy, cokolwiek. No i będziesz sobie tak skakała, a ja będę musiał walczyć.
Mogę na ciebie liczyć?
Dasz sobie radę.
Rzuć mi z tym, BD! Tu jestem, mały!
Ła!
Pomożesz?
Czyli to dla ciebie były te miejsca, tak? Okej. Chodźmy.
Kobieta, z którą podróżujesz. Kim jest?
Sir? Skąd o niej wiesz?
Widziałam twoich towarzyszy. Malikos chciał ich śmierci, ale nie stanowili zagrożenia.
Sir była kiedyś Jedi. To długa historia.
Może kiedyś opowiesz.
Może. Może kiedyś opowiem. No, tylko teraz co nas czeka? Przed nami, Dathomira.
Spotkamy się przy statku.
No i koniec renderowania tej postaci. No dobrze, nie ma problemu. Jestem w stanie z tym przeżyć. A ja będę sobie zapisywał w takich miejscach. Dlaczego by nie? Odnowienie systemów. Nie lubię. Tych dużych potworów. Mam nadzieję, że nie będą już ostatnimi. Boję się tylko, że przez słowo spotkamy się przy statku w naszą korzyść. Wystarczy, że nie poczekać. A nie chciałbym tego bardzo. Dobra. Tu będzie jedna siostra nocy, druga martwa siostra nocy. Później będzie żadna siostra nocy. No właśnie. W górę, u góry z na dół. W ten sposób. Słuchajcie, zanim cokolwiek nas złapie. Do statku, szybko. Myk, myk, uciekaj tam już. I tak nie uciekniesz. Męczarnie będziesz wił. Skąd to jest? Kto wie, kto zna. Nieważne. My jesteśmy już bezpieczni przy statku. Dzień dobry.
Znalazłeś to.
No nie, nie zacinaj się.
Wow, a to kto? Co to niby ma znaczyć?
Znaczy, że do was dołączę.
Sir, Greez, to jest Merrin.
Co? Jest wiedźmą, co nie?
Siostrą nocy. Twój lęk jest niepotrzebny.
Bez niej nie znalazłbym Astrium. Pomogła mi z Malikosem. Ufam jej.
A my ufamy tobie. Ty musisz na to zasłużyć.
Niech będzie. Rozgość się. Tylko żeby jej coś nie odbiło.
Witaj na pokładzie.
Lubią cię.
<laughs> Ten dziwny wzrok.
Nie rozumiem, co mówisz.
Dobrze. Baza, nowy sojusznik. I... A, no to dokładnie to, co przed chwilą zrobiliśmy. Dobra. Nic. Czy wy wyszliście na zewnątrz? Nie. To gdzie mi zniknęliście? No właśnie, tutaj. Byli, nie było ich i są. Patrzę. Ten popatrzył ze swoje dziwne ślepka. Czy ja mogę sprawdzić? Mogę sprawdzić. Ale moi drodzy, najpierw... Ja już wiem, co zrobimy. Najpierw zakończymy ten odcinek, zmieniając, albo dokładnie rzecz biorąc, personalizując nasz miecz świetlny, dzięki czemu... Ja wrócimy do fioletu. Fiolet mi się podoba. Dzięki czemu będziemy mieli dostatecznie długi odcinek. Upamiętnimy swojego mistrza z aktywatorem. Czemu takim aktywatorem? I inną rękojeścią. Pamiętam, miałem tu gdzieś swoją ulubioną rękojeść. Chociaż może biorę żywiołów? Drewno? Nie, drewno nie. No, taki standardowy. I drugi emiter zmienimy na coś. Na coś ciekawego. Może nie to samo. Może na... W sumie z drugiej strony poda mi się ta potęga i kontrola. Zostawię z drugiej strony. Baty. Albo nie, zrobimy jeszcze inaczej. Z tej strony będzie kariowa i halo. A z tej strony potęga i kontrola. I zmienię kolor na chrom. Chrom mi wychodzi z mocy. Dokładnie. Świeci się jak miliony monet. Podoba mi się to. Dobre miejsce, by zapisać. Odpocząć i podziękować wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że się wam podobało. Zachęcam was do zostawienia łapki w górze, komentarza, będzie nam bardzo miło. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Star Wars Jedi Fallen Order. Upadły zakon. Z tej strony mówił Vesper. Smacznego. Cześć.